Ceregieli. Możemy zaczynać. Tomku, dzisiaj odwiedziłeś restaurację Sami Swoi w Andrychowie.
Zgadza się.
No, oczywiście byłem przy nagraniach i zaskoczyło mnie to, że nie jesteś człowiekiem, który krytykuje, a który jakby wynosi krytykę kulinarną na inny, wyższy level.
Tak, nie chciałbym być krytykantem, może takie brzydkie słowo, gdzie wchodzę, coś mi nie smakuje i to, nie wiem, mówię właścicielom, słuchajcie, to się nie nadaje, czy coś w tym stylu.
Mhm. Mhm.
Nie, broń Boże, nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, żeby dobre restauracje, gdzie jest może niewielkie miasteczko i jest dobre jedzenie, pokazać światu, pokazać Polakom, że są takie miejsca, gdzie warto przemierzyć nawet kilkadziesiąt kilometrów, żeby coś fajnego, dobrego, polskiego, uczciwego zjeść.
Mhm.
I właśnie taka restauracja jest Sami Swoi, prowadzona przez dwóch braci od wielu lat i kurczę, zabłądziłem do tego Andrychowa, to może nie zabłądziłem, tylko to jest piękna historia, bo jestem w tak zwanym prezencie dla jednego z właścicieli na urodziny, więc przyjaciele złożyli się dla mnie na podróż, na nocleg, bo dosłownie, i przejechałem całą Polskę, bo ja mieszkam pod Koszalinem, żeby sprawić przyjemność i jednemu z właścicieli, no i osobom, które to zorganizowały, bo to jest naprawdę piękna inicjatywa i uwielbiam takie rzeczy.
Mhm. I przy okazji sprawdzić, jak się je w Andrychowie.
Tak, i właśnie i powiem tak, jestem naprawdę zaskoczony uczciwością potraw, bo przejrzyste, skromne, polska kuchnia, pięknie przyprawiona i smaczna. I nic więcej nie trzeba.
Ale Tomku, powiedz mi, jak w ogóle zaczęła się Twoja historia z kulinariami? No oczywiście dla tych ludzi, którzy Cię nie znają, bo po Twoich telewizyjnych programach już jesteś, no można powiedzieć, top 10, myślę, takich pod względem rozpoznawalności osób związanych z gastronomią. Ale jak w ogóle to się wszystko zaczęło? Jak zdobyłeś tą popularność? Jak ludzie Cię pokochali za te Twoje przepisy?
Powiem Ci tak, z kulinarniami to mam do czynienia tak naprawdę od urodzenia. No bo to ja w wielu wywiadach to już mówiłem, to jest bardzo dość długa historia. No, moje dzieciństwo mnie do tego, jakby to powiedzieć, zobligowało, że musiałem się nauczyć bardzo szybko gotować w młodym wieku.
Mhm.
Później, no jak już byłem w związku małżeńskim, może wcześniej, jako kawaler już chłopak, taki nastolatek, trochę starszy, też musiałem sobie jakoś kulinarnie radzić sam. Później, no wiadomo, w związku małżeńskim, no to przecież żona nie będzie ciągle stała przy garach, tylko jest to związek, no to trzeba wspólnie gotować i też dodatkowo, jakby to powiedzieć, tych umiejętności z gotowaniem nabierałem. No i w końcu w wieku 40 lat przyszedł, nie wiem, przyszło coś głupiego do głowy, wtedy się wydawało, że to jest głupie i wystartowałem w telewizyjnym show, jakim był MasterChef i o dziwo wylądowałem w finałowej piątce, nie?
Mhm.
Co jest ogromnym sukcesem na skalę Polski i nie tylko. No i po programie później miałem jakiś czas taki na przemyślenia, pauzę, to chyba trwało około roku, może półtora roku, gdzie no nic nie robiłem, jeżeli chodzi o kulinarię, tylko pracowałem nadal w tartaku, bo ja byłem pracownikiem tartaku chyba 12 czy 13 lat jakoś tak.
Mhm.
I później zacząłem wrzucać moje pierwsze nagrania na YouTube i o dziwo to zaczęło funkcjonować.
No właśnie, ale ludzie cię pokochali. Jak myślisz, za co? Bo to nie często się zdarza, że osoby, które nie były do tej pory związane z kuchnią i po prostu w tak prawdziwy sposób przekazujące swoją wiedzę, że ludzie zwariowali na twoim punkcie.
Słuchaj, wydaje mi się, że ludzie mają dosyć zakłamania, przekłamania, sztuczności, pięknych, wyrafinowanych talerzy.
Mhm.
Tylko wracamy do polskiej kuchni, prawdziwej, nie zawsze pięknie podanej, bo taka jest nasza polska kuchnia.
Mhm.
Więc tradycja, jeszcze raz tradycja, wydaje mi się nostalgia do kuchni a jeżeli chodzi o moją osobę, to chyba bycie sobą po prostu, takim jak jestem poza kamerami, tak jestem w trakcie nagrań, więc chyba to, no.
Mhm.
Nie wiem, nie potrafię tego <laughs> powiedzieć, opowiedzieć, po prostu, no.
Oglądam twoje filmy od dłuższego czasu. I tak jak ci wcześniej mówiłem, że są nieprzegadane, takie proste w formie, ale jednak jest w tym jakaś właśnie prawda, coś fajnego. Ale chciałem cię zapytać, skąd ty czerpiesz wiedzę albo skąd wymyślasz takie przepisy, bo przecież no, niektóre są naprawdę zwariowane, a przy tym jeszcze do tego proste w wykonaniu.
Słuchaj, to jest tak jak z każdym zawodem. Uczymy się całe życie. Jeżeli chcemy, jeżeli to lubimy, to pogłębiamy tą wiedzę cały czas. I tak samo jest z gastronomią.
Mhm.
Ja dużo czytam, dużo podróżuję przede wszystkim, bo ja uważam, że bez próbowania nie ma gotowania. Nie czuje się smaku, nie widać i nie wiemy, jak ta potrawa może wyglądać, jak ją możemy zaserwować, a jeżdżąc po świecie dosłownie, mamy jakąś wiedzę, mamy inspirację i Bardzo często zaciągam też bardzo ze starych przepisów, wyszukuję stare przepisy, jeżdżę po archiwach, po księgarniach, gdzieś tam jakieś zapiski, jakieś kuchnie, jakieś potrawy i przekuwam to na dzisiejsze czasy, bo wtedy gotowało się powiedzmy na kuchenkach na drewno, to ten proces był inny, inne były piekarniki, bo to też inna temperatura, więc dziś inny był smak, tak?
Mhm. Mhm. I też inny był smak.
I więc trzeba to jakoś przekuć na dzisiejsze czasy, na tą technologię, która nas otacza wokoło, nie? Że do piekarnika podchodzi się ze smartfonem i za chwilę on mówi, że jest coś przygotowane, nie?
Mhm.
Więc to nie jest łatwe. Aczkolwiek udaje mi się, dlatego że tak chcę, no po prostu, no siedzę, żyję tym, nie?
I teraz żyjesz tylko z tego? Twoją pracą jest teraz gotowanie i taka, powiedzmy, rozrywka telewizyjno-internetowa?
Tak, żyję już od 3 czy 4 lat. Żyję tylko i wyłącznie social media i książek, które wydaję, bo też wydałem 3 kulinarne książki, czwarta jest w drodze, więc można z tego wyżyć i pracować i może inaczej.
Mhm.
Można, jakby to powiedzieć, robić to, co się lubi i z tego wyżyć.
No właśnie, i teraz czujesz się spełniony? Masz jakiś taki plan, który jeszcze masz zamiar zrealizować?
Wiesz co, czy jestem spełniony? Tak, ja jestem spełnionym człowiekiem w 100%. Mam rodzinę, mam gdzie mieszkać, robię to, co lubię i z tego żyję. I mało tego, to jeszcze jestem wolnym człowiekiem, jak ja to zawsze mówię.
Jesteś szefem sam dla siebie.
Tak, i mało tego, zabierając ze sobą 2 kamery, laptop, mogę pracować na końcu świata i po prostu gdzie chcę, tak?
Mhm.
To jest właśnie fajne, ta wolność, to poczucie, że ja nie muszę, ja mogę. To jest bardzo ważne w życiu, że musimy sobie zdać sprawę, że żyjemy raz, musimy je przeżyć jak najlepiej i żebyśmy robili to nie z przymusu. To, co robimy, po prostu musimy kochać to. A najważniejszą rzeczą, może troszeczkę tak nostalgicznie powiem, tak, że musimy pokochać siebie. A jak to zrozumiemy, to wtedy będzie wszystko szło lepiej.
Okej, zrobiło się nostalgicznie na koniec rozmowy. Powiedz mi, Tomku, takie pytanie szybkie, nie zastanawiaj się za długo. Trafiasz na bezludną wyspę, no i wiesz, że masz do wyboru tylko jeden posiłek, który będziesz jadł do końca życia. Co by to było?
<laughs> Zaskoczyłeś mnie. <laughs> Na bezludnej wyspie to można tylko, <laughs> nie wiem, kokosa jakiegoś złapać, ale jakbym miał do wyboru, to bym schabowego ze sobą zabrał. <laughs>
<laughs> Dzięki wielkie.
Proszę bardzo, ja również dziękuję.